Przecież już minął miesiąc od zapłacenia. No trudno. Musiałem odkręcić prąd, bo minął miesiąc od zapłacenia, a ustaliliśmy, że co miesiąc ten, ten pan Maxil będzie płacić. Nie wiem, nie wiem dlaczego, ale nie zapłacił, więc nie ma prądu. Muszę do niego zadzwonić. Dobra. U, muszę zadzwonić, bo nie może to tak być. Więc ja sobie wyciągnę mój telefonik i zadzwonię. Ty, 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 tryn, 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 tryn. No trudno, nie odbiera. No to w takim razie muszę też odkręcić wodę. Ach. Nie ma wody, nie ma prądu, a jak nie będzie gazu i znowu minie na przykład tydzień, to dom będzie musiał zostać zburzony. Albo już nawet. Więc ja dzwonię po moją ekipę i zaraz oni zburzą, bo za gaz też dużo nie płacił. To też mu odkręcę. Dobra. Więc ja idę powiedzieć. Więc ja muszę iść napisać, że musi ekipa burzyć ten dom, bo nie może tak być. Dobra. Dobra, więc ja już tam napisałem. A ty, drogi widzu, jeśli jeszcze nie, e, nie dałeś lajka do filmu, to musisz w tej chwili dać. Bo jak nie, to właśnie też wynajmę dla ciebie ekipę rozbierania domu i ci zburzą. Nie no, oczywiście żartuję. Ale jak serio? Ale na serio? Nie no, dobra, nie, ja żartuję. A też są osoby takie dziwne, które nie płaciły. I dziś się zapodziały. Tak dziwnie mi wyglądali. Dobra, muszę jeszcze tutaj.
No. O, dobra. No dobra, a więc teraz. Dobra, nikt nie patrzy. O nie, jak to otworzyć? Może już zapomniałem. Dobra, nikt nie. No! Już, o dobra. Nie patrzy, to skaczę. A to są pieniądze ci, którzy płacili. I to są moje. Tutaj mam taką specjalną maszynę, nikt o tym budynku nie wie. Tylko ja. Patrzcie. Tutaj te karteczki. Tutaj, o, farbuję i tak się robią te pieniążki, o. No i mamy. A teraz, jeśli chcesz kolejny odcinek, zostaw łapkę w górę. Ja nie żartuję. I za chwilę będzie oczywiście.